Siema wszystkim, witam serdecznie w piątym odcinku, który nagrywam, który wstawiam tego samego dnia. Jest to naprawdę niezły maraton z Far Cry'a. Natomiast który to jest odcinek ogólnie, to nie wiem, 20 tam któryś, trzeci może.
I've tried to reach you many times.
No nie.
Vaas captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others.
Patrzcie, nie zauważyli mnie.
I'm not strong
Dziwne. Jesteśmy blisko obozu. Dobra, zaczniemy od obozu i pójdziemy teraz... Znaczy teraz, jak przyjmiemy obóz, to będziemy kartę pamięci, wyczyścimy całe miejsce, zdobędziemy 1500 expa, będzie spokój, pójdziemy po przedmiot kultu ten, cofniemy się szybką podróżą, pójdziemy po przedmiot kultu ten i prawdopodobnie może jeszcze po te dwa, albo po te trzy i dopiero pójdziemy po następny
to get them out.
You need the power to defeat Vaas.
posterunek, żeby go przejąć.
I cannot provide such strength, but there is someone who can.
Możliwe.
Citra. You are ready. You must go to her.
Who is she?
Citra is the leader of our people.
Wow.
She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates.
All right.
Dobra, robimy zadymę od razu ze snajperką.
What have I gotten myself into?
To najlepsze, co może się wydarzyć. No, a to trzeba będzie headshotami walić. Po prostu robimy zadymę. I dopóki nas nie widzą, to jesteśmy bezpieczni. Postaramy się jak najszybciej ten posterunek przejąć. A na poziomie mistrz snajperka to jest jednak najlepszy przyjaciel człowieka. <laughs> Chyba się podpalił. Dobra, zjeżdżamy. Co? Na razie jest cichutko. Nic nie wiecie, prawda? Ładnie. Proszę bardzo. Posterunek wyzwolony, ale co z tamtym kolesiem się stało? Chyba spłonął. Musiał się podpalić. 1500 expa. Bardzo szybko. No, elegancko. Kurde, tak to powinno wyglądać. Kolejny punkt umiejętności. Ile ich mamy w ogóle? 7! 7 punktów umiejętności, które czeka po prostu na rozdysponowanie. To jest... Nie, no to jest po prostu niesamowite. Jak już tylko dostaniemy dostęp do drzewka, właściwie do 3 drzewek, <laughs> niemalże momentalnie, kurde, sobie postać rozwiniemy. Nieprawdopodobnie wręcz. W jednej chwili. To będzie niesamowite. Ależ to będzie cudowne. O, kolejny niedźwiadek. Czy można było nawet w ten sposób sobie pomóc? Dobra, zostawię cię przy życiu. Znaj moje dobre serce. Dzisiaj. Karta pamięci, czyli kolejny sekrecik, kolejne rzeczy do 100% i do statystyk.
Tu u góry mamy co? Kałacha. Dobra, wchodzimy.
It was beautiful once. It will be again.
W środku coś jeszcze? Apteczka. Zabieramy. Skrzynia. No i karta pamięci. Która to już jest? Trzecia, czwarta? Amfetamina. Nieudany patent leku. Część pierwsza jakby. Karta pamięci zdobyta. Oczywiście gra mi tego nie odhaczyła, nie wiem czemu. Sprzedajemy coś w sumie? Na razie nie. Sklep. 3400, PMK. Skorpion już był, to może teraz to. Tak. Przyłącz. Czekajcie, jak to jest oddziel. Dobra. Przyłącz. Zmienimy sobie na ten i kupujemy malowanie. Oczywiście najpierw szybciutkie zakupy. Zaraz wam pokażę na spokojnie, jak te malowania wyglądają. A bardziej mi się ten ogień podoba. I zamieniamy tutaj broń. Dobra. Mamy ścieżkę łowcy odblokowaną, ale dzisiaj nie będziemy tego robić. Teraz zgodnie z planem ruszamy najpierw po przedmiot kultu, który jest, no, kawałek stąd. Zaraz. Moment. Chwila. Aha! Tak sobie właśnie przypomniałem, gdzie jest ten niedźwiedź. Darowałem ci życie. No ale sorry. Tylko na chwilę. Masz pecha, ja przypomniałem sobie, że... Co tu się dzieje? Dawaj moją skórę, stary. No ej! Come on! Dawaj skórę. No. Ale mnie załatwił. No wiesz co? Okej, zobaczcie, jakiś bug. Ależ kurde mnie strollował niedźwiedź. Dobra, niech ci będzie. Znajdziemy innego gdzieś może po drodze.
Normalnie mnie strollował. Punkt dla niedźwiedzia. A tu nie ma żadnych? Halo? Niedźwiedź? Nie, nie widać. Zaraz. Moment. Tu jest ścieżka i tędy prawdopodobnie trzeba się dostać do przedmiotu kultu. Ale tu jest rozwalone ogrodzenie. Tak, że jest on jakby... No właśnie. Tak, ewidentnie, bo to jest kawałek trawy. A to oznacza... Tak, że tutaj można się wspiąć. O ile oczywiście się uda. Na razie jakoś to idzie. Proszę, Kalwaria. Mamy nadpis na temat miejscówki. No. Jest. I co? Mamy! Więc tak trzeba było się dostać w to miejsce. Niezły parkour, czyli wspinaczka. Ale przedmiot kultu jest na naszym koncie. Zaraz wam go pokażę. Idziemy zbierać następne. Czyli cofamy się tu. Zaznaczamy sobie kolejny. Ten chyba będzie niżej. Może będzie prostszy do wyłapania. A pójdziemy może tą dziurą. Myślałem, że gdzieś spadnę. Tak, to będzie gdzieś tam niziutko. Trochę ryzykuję z tym zejściem. Co, tędy by tu iść? Dobra, wciśniemy C. No i patrzcie. Elegancko. Wcisnęliśmy C i się nie zabiliśmy. Czy tutaj? Nie, nie ma żadnych łupów, ale po drodze gdzieś jednak będą do znalezienia. Więc sobie pozbieramy kilka. A, prosty łup. Jeden z łatwiejszych. Takie lubię. Takie są najfajniejsze. Chociaż w sumie to też byłoby to za nudne. Gdyby łupy były tylko takie proste, że sobie idziesz gdzieś tam prostą drogą i łup leży pod nogami. I tak wszystkie, każde po kolei by miały wyglądać. No to jednak nie byłoby nic ciekawego. Dobra, tu coś jest na dole gdzieś. Albo u góry, poczekajcie. Znaczmy sobie, nie wiem, łup. Jeszcze raz. Odejdźmy kawałek stąd. Teraz. Tak, na dole.
No to się wyjaśniło gdzie. To było wręcz oczywiste, że tak to musi wyglądać. Dobra, jaki mamy cel właśnie? Jaki jest nasz cel? Kolejny. Tu nie, tu nie. Tu. Co by tu zrobić? Są ciekawe miejscówki. No, zaczniemy może tu tych łupów. 300 metrów. Oczywiście na ten posterunek też się udamy. Tutaj nasi już jeżdżą, bo to jest jednak częściowo teren przejęty przez nas. I chyba droga prowadzi tu jakoś. Tak by to wyglądało, nie? Tylko nie wiem, czy nie jest za stromo. Jest. Ale jak jest trawa, to już można wejść. Tak to mniej więcej działa w tej grze. No dobra, co dalej? Tu wjazdu nie ma, że tak powiem. No właśnie. Czy gra znowu mnie troluje? Raczej chyba nie ma szans. Chyba że jakoś tak pod skosem może. Ale wątpię. Czekaj jeszcze raz. Nie. Myślałem, że będę cwańszy, ale niestety nie będę. Nie dzisiaj, nie teraz. Tędy też nie przejdziemy. To zrobimy podejście z tej strony może. Gdzieś tutaj. Wspinaczka po górach jest najbardziej uciążliwa. Ale chyba już mamy dobrą trasę. No, na to wygląda. Przynajmniej chwilowo. Chyba z tym posterunkiem też powinniśmy spokojnie się wyrobić jeszcze, tak na koniec odcinka. I całe miejsce będzie znowu należało tylko i wyłącznie do nas. Słyszę wycie. Przygotujmy się może na atak niespodziewany.
To co mówiłem. Brawo! Oby tak dalej. Szczęście nasi nam troszeczkę pomogli. Skóra dingo. Zbierałem ich trochę i teraz pytanie, czy coś mogę stworzyć? Czy jednak już więcej nie były potrzebne te skóry? Tu nic. Jest! Torby na rakiety. Prosta torba. Nie prosta. Wzmocniona torba na rakiety do RPG-7 i do GL-94. 5 pocisków może mieścić, więc mówiłem, że gdzieś to się przyda. Skóra tygrysa. Aha, czyli jednak tygrysy też są potrzebne. 3 sztuki. Może być. A, i niedźwiedź jeszcze. Bo ten mnie strollował. Więc niedźwiedź i 3 tygrysy. Będziemy mieli to w pamięci. Jeszcze trochę i będziemy mieli, kurde, cały arsenał. W 100% ulepszony. Oczywiście potem będzie się wszystko rozbijało o ścieżkę łowcy. Już więcej nic tak normalnie nie da się zrobić. No, ale to jest kwestia czasu. Tylko i wyłącznie. Pozbierane. Teraz przedmiot kultu. A i potem chyba się udamy tu na posterunek i później może tędy. Bo jednak posterunek jest najważniejszy dzisiaj. Co by nie mówić. Ha, to jest koło tego samolotu całego. A nawet chyba mówiłem o tym, że tu może być przedmiot kultu. Jak już tylko to miejsce zobaczyłem i kurde, miałem w 100% rację. W środku? Pod spodem? Tutaj. Ciężko było zauważyć przez chwilę. Ale też nie było to nic skomplikowanego. 29 już mamy. Bardzo dobrze to wygląda, prawda? Znakomicie to wygląda. Dobra, idziemy. W kierunku posterunku, który będzie... To jest ten? Nie, to nie jest. Oczywiście, że nie. Szukamy innego dymu. Nie ma dymu bez ognia. To jest tam na dole. I będzie dobry punkt ostrzeliwania ze snajperki. Tam. Dobrze, dobrze, już po was idę, panowie. Już po was idę. Napijcie się herbaty, kawy, czy czegoś mocniejszego. Zapalcie ostatniego fajka w życiu. Bo już później okazji nie będzie.
Tak sobie myślę, gdzie się tu zaczaić. Jeszcze zejdziemy niżej. Stąd na pewno nic nie zauważę. Ale już jesteśmy coraz bardziej usytuowani w dobrej pozycji, myślę. Chociaż nie wiem. A jednak są zasłonięci. Tutaj widzę snajpera. Kolejnego. Coś tam widać przez te drzewa. Czyli nawet chyba dobrze zrobiłem, idąc tędy. Tam są jeszcze gro. Może tak to oznaczę snajperką. Tak. Tam jakiś snajper, którego nie widzę. Nie mogę go dostrzec. Ale stąd będzie tak zaraz skoszeni, panowie, że aż mi prawie was żal. Co? Nie, byśmy najpierw może snajpera zdjęli. Nie chcę być przez niego namierzony i wykryty. To byłoby najgorsze, co mogłoby się nam przytrafić. Okej. Grunt to dobre podejście. Teraz ten jakby był bardziej odsłonięty, czy może osłonięty przed wzrokiem swoich towarzyszy. Jeszcze troszeczkę. O, chcę mieć czysty widok. Nie trafiłem go? Jakim cudem? Nie wiem. Dobra, jeszcze raz. Zmiana pozycji. Szczęście nie wiedzą skąd i co i jak. Stąd nie będę strzelał, bo nie wiem. Czy drzewa po prostu nie zasłaniają na tyle, żeby w ogóle trafić. No jakim cudem nie trafiłeś? No. Albo po prostu z takiej odległości, nie wiem, pierwszy strzał nie był zabójczy. Teraz ich mamy. Panowie. Zaraz będziemy kończyć zabawę. Tak. I chyba ostatni został. A, bo oni kamizelkę mają. No właśnie.
I tyle. Kolejny 1500 expa poproszę. A jak? Oczywiście, że tak. Świetne to było. Piękne zaczajenie się, koleś nawet nie wiedzieli, co ich spotkało. Nic kompletnie nie wiedzieli, co ich spotkało. A zaraz mamy przecież szybką podróż, więc od razu się tam w ten sposób udamy. Apteczka. Masa nowych zadań. Możemy się rozejrzeć, jak to wygląda konkretnie. Oczywiście zawsze jak przechodzę na mapę, to się blokuje ona i się przesuwa automatycznie. To jest ta próba rakiet, którą robiliśmy. Dlatego warto właśnie czyścić wszystkie regiony po kolei, jak się do nich dostajemy. Później naprawdę byłby chaos na tej mapie. Jakbyśmy całą odsłonili i później weź tutaj coś zaplanuj. Zrobieniem zadań ze zbieractwem. To byłoby naprawdę gorsze chyba do robienia niż teraz, tak ja to właśnie czynię. Że dzielnica po dzielnicy jakby, region po regionie sobie odhaczam. O proszę, mamy nowe zadanie. Połączenie z przeszłością. Poszukiwany martwy, standardowo. Rzut zasobów. Zadanie ścieżka łowcy. Ja bym jeszcze coś zrobił. Pójdziemy po ten przedmiot kultu, chyba najbardziej wysunięty. I to będzie wszystko na dzisiaj. Tak myślę. Zrobiliśmy dwa posterunki teraz. W następnym odcinku jeszcze zrobimy kolejne zadanka. Czy może zrzut zasobów i ścieżka łowcy i poszukiwany martwy, a zadanie fabularne sobie zostawię. Dzięki panowie, żeście mi uratowali skórę. No to będzie trzeba obkrążyć jakoś, z tego co widzę. Tak. Albo po prostu tą ścieżką się udać. To będzie jeszcze mądrzejsze chyba nawet do zrobienia. Tu jest ścieżka? Gdzie? Chyba... A no tak, tutaj. Dobra. Nie mam pytań. Idziemy wzdłuż. Powinniśmy tam jakoś dotrzeć kiedyś. Tędy nie. Tu też nie. Czy jeszcze wyżej? No mówię, są takie regiony w tej grze, które są naprawdę dosyć mocno kłopotliwe.
Właśnie przez to, że tak się ciągną gdzieś pomiędzy górami, trzeba szukać odpowiedniej drogi. Trzeba się zastanawiać tysiące razy. Teoretycznie tam będzie ten łup. Bo od tego łupu później odbijamy. I tutaj skrzynia z łupem. Jeszcze jedna i wtedy przedmiot kultu i tam skończymy. Następny materiał to oczywiście zadania i kolejne znajdźki. A myślę, że za dwa odcinki znowu będzie fabuła. I tak to się fajnie jakoś nam rozkłada. Dobra, gdzie to jest?
Clean this place of pirates.
Jak nisko muszę zejść?
Citra promised.
100 metrów. Gdzieś tam. A już wiem, widzę wejście na minimapie. Taki czarny punkt. Po tym można właśnie rozpoznać łatwo. Widzicie? Że gdzieś jest jakieś wejście do tunelu, do wnęki, czegoś w tym stylu. I tak to działa. Teraz tutaj. Jakby po drugiej stronie tych skał. Da się tu cofnąć? Chyba nie. Przynajmniej nie tędy. Trzeba będzie to obkrążyć. Chociaż czekajcie. Rzut okiem na minimapę może więcej pomóc. Tu są te góry, to jakby w drugą stronę trzeba było iść. Ewidentnie. Dajcie to. Przejdziemy się kawałek. Mało korzystam z pojazdów w tej grze. Dlatego, że im nie za bardzo ufam. Mówiąc oględnie. Dobrze, jedziemy? Tak, jeszcze możemy jechać dalej ścieżką. Byle nie spaść. Jason, byle nie spaść, mówiłem. I wspinaczka. Masz radę? No, jeszcze troszkę. Dawaj, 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 brachu. Wiem, że jest ciężko, wiem, że się ślizgasz. Tylko mnie spadnij. Bym cię chyba udusił. Gołymi rękoma. Tam jest lotnia i być może tam też jest właśnie to, co nas interesuje. Raczej tak. Nie bez powodu jest ten szczyt, na który można wejść.
Aha. Czyżby tu miało się wszystko wyjaśnić? Najprawdopodobniej tak. Jak żeby inaczej, mamy to. Kolejny sekrecik. Nie wiem, już natrzepaliśmy ich w ostatnich materiałach. Wiem, że bardzo dużo na pewno. To już jest 30. Nowa receptura, nietykalny. A to dobre. Zobaczmy, czy jest co? Zmniejszone obrażenia pewnie. Specjalne. Nietykalny. Dodatkowa porcja energii pozwoli przetrwać nawet największy ból i zapewni czasową odporność na obrażenia. Zarąbiste. Zarąbiste. Kurde, biały liść, niebieski liść, zielony liść. No zobaczcie, 5, 5 i 2, nie? Mnóstwo zasobów jest potrzebnych, ale efekt może być naprawdę kozak. Dobra, to będzie mikstura, którą absolutnie przetestujemy. Więc widzicie, warto sekrety zbierać, bo dostajemy niesamowite rzeczy, nie tylko bronie modyfikowane za nasze starania, ale też i właśnie nowe receptury, które mogą całkowicie przechylić szalę zwycięstwa w naszą korzyść później. A taka mikstura by się bardzo przydała właśnie chociażby do takiego polowania z łukiem na czarną panterę. No, to byłoby super. Inaczej by to wyglądało na pewno. No i tym miłym akcentem pokażę wam jeszcze oczywiście podręcznik. Co tu jest? A, znajdźki, dobra, nieważne. 32% gry. Mamy całkiem fajne tutaj już postępy. Bardzo ładnie to wygląda. 8 receptur zostało. I będzie 100% tego. Więc myślę, że wygląda naprawdę okazale, coraz lepiej. Szczególnie tutaj przedmiotów kultu zapychamy niemalże pierwszy cały pasek. Jeszcze troszkę ich zostało. Tu znowu dostaniemy jakąś recepturę. Czyli też warto się postarać o to. No. Ja jestem zadowolony z tego, jak to wygląda, jak to się wszystko układa, jak to przebiega. Zobaczmy na mapę. Tu może kiedyś się udamy. Na razie nie będzie to konieczne. No to mówię, następny materiał robimy na pewno. Poszukiwany martwy, zrzut zasobów, ścieżka łowcy i czyścimy. Raz, dwa, trzy. Kolejne przedmioty kultu plus list zaginionych. A być może jeszcze nawet... Nie, to sobie zostawimy. Na odcinek, gdzie będziemy podążać tutaj do fabuły. Ok? Pasuje? Musi. Do usłyszenia wszystkim i na razie. Cześć.